Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnej prezentacji samochodu z naszej oferty, a dzisiaj jest to Skoda Felicja z 1999 roku. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dzisiaj, jak widać, prezentacja samochodu dosyć nietypowego jak na naszą ofertę, ponieważ przyzwyczailiśmy Was oczywiście do samochodów w stylu PRL, samochodów youngtimerów, samochodów klasycznych, samochodów, które właśnie za takie można uznać. Natomiast jak widzicie, dzisiaj jest to Skoda Felicja z 99 roku, więc samochód stosunkowo młody, natomiast pochodzi on od naszego stałego klienta, z jego kolekcji. Ten samochód był ozdobą, można powiedzieć, właśnie tejże kolekcji i nie mogliśmy odmówić właśnie tego, żeby zaprezentować Wam ten samochód, żeby spróbować Wam go sprzedać, ponieważ jest to auto unikatowe chociażby ze względu na przebieg, jaki tutaj występuje, czyli nieco ponad 12 tysięcy kilometrów. Jak widzicie, już na pierwszy rzut oka auto jest w bardzo dobrym stanie, nie ma na nim korozji, jest to samochód, można powiedzieć, fabryczny, jeszcze na fabrycznych oponach z 99 roku, więc na pewno w jakiś sposób wyróżnia się na tle ofert sobie podobnych, jeśli chodzi o markę, model i właśnie rocznik. Natomiast tak jak mówię, ten przebieg wyróżnia go na tle konkurencji oraz stan zachowania. Jest to auto, które wielu osobom może kojarzyć się z sentymentem, więc jestem ciekaw, czy jeśli uda nam się znaleźć klienta na ten właśnie wóz, to czy będzie to samochód traktowany jako pojazd kolekcjonerski, czy też jako auto do poruszania się na co dzień, ponieważ jeśli ktoś szuka na przykład samochodu na codzienne dojazdy do pracy, to ma tutaj praktycznie nowy egzemplarz Skody Felicji i myślę, że posłuży on jeszcze długie, długie lata, jeśli miałby właśnie służyć jako samochód do poruszania się na co dzień. Ale już kilka słów właśnie o stricte stanie tego egzemplarza, to standardowo przejdziemy sobie po wszystkich elementach, zobaczymy, co tutaj można Wam pokazać, tak żeby nie było rozczarowania po dojeździe na miejsce albo kiedy dostarczymy ten samochód do klienta, bo również jest taka opcja. Przechodzimy właśnie do przedniego lewego błotnika. Spójrzcie, w tym miejscu mamy taką oto podłużną rysę.
którą warto, myślę, pokazać. Idąc dalej, wygląda ten błotnik dobrze. Dalej przechodzimy do lewego progu i spójrzcie, w tym miejscu trzy obicia. Mam tutaj na myśli właśnie te zarysowania, bo oczywiście tutaj jest to przetłoczenie fabryczne pokazujące, gdzie należy wsadzić podnośnik. Dalej próg wygląda bardzo dobrze. Nie ma korozji. Wrzucę Wam teraz kilka przebitek z podwozia, tak żebyście mogli zobaczyć, jak ono wygląda, bo jest to ciekawe, że nie ma praktycznie na nim konserwacji, więc to zawsze dodaje uroku właśnie takim samochodom. Idziemy sobie dalej. Lewe przednie drzwi. W tym miejscu spójrzcie, również taka ryska na przetłoczeniu. Lusterko tutaj wygląda bardzo ładnie, nie ma się do czego doczepić. Tylne lewe drzwi. Również tutaj taka ryska występuje na tym samochodzie. I spójrzcie na drzwi jeszcze w tym miejscu. Mają takie drobne trzy obicia, które warto byłoby pewnie zaprawić, jeśli chcielibyśmy ten samochód użytkować dalej. Tutaj jeszcze w tym miejscu, zobaczcie, tutaj drobna ryska. No i tylny lewy błotnik ma takie wgniecenie z obiciem lakieru, więc zamykamy sobie tą stronę. Oczywiście, tak jak Wam wspominałem, spójrzcie, są tutaj jeszcze fabryczne opony od nowości. Kormoran, rocznik 99, więc jeśli ktoś chciałby tym samochodem jeździć, to warto byłoby te opony zmienić. Natomiast kolekcjonersko wiadomo, że jest to jak najbardziej na plus, jest to potwierdzenie również przebiegu. Tylna klapa wygląda ok. Oczywiście mamy tutaj jeszcze oryginalne tablice od nowości, spójrzcie, 99 rok. Czarne tablice, więc również fajnie wyglądające na tym samochodzie. Tylny zderzak wygląda bardzo dobrze, nie ma większych śladów, które warto byłoby Wam pokazać. Tutaj w tym miejscu drobne przerysowania lakieru. No i co, jak jesteśmy już przy bagażniku, to może przejdźmy do niego od razu. Podnosimy sobie do góry. Tak prezentuje się to właśnie w bagażniku. Mamy tutaj jasne wykładzinki. Spójrzcie jeszcze na zamek klapy. Również wygląda tutaj fabrycznie. Udało mi się dostać do koła zapasowego, więc spójrzcie na tą wnękę. Tutaj jeszcze fabryczna naklejka się zachowała. No i tak jak Wam mówiłem, koło zapasowe jest jeszcze nieużywane z włoskami. Również jest to oczywiście opona oryginalna z 99 roku, plus tutaj macie jeszcze fabrycznie spakowany podnośnik, klucz do kół oraz wkrętkę do holowania. Kontynuujemy sobie tą naszą prezentację i przechodzimy teraz do strony lewej. Spójrzcie, jak ona wygląda. Zobaczcie również na wlew paliwa. Tutaj mamy oryginalne naklejki, które się zachowały. To tylne prawe nadkole wygląda bardzo ładnie.
Przechodzimy do prawych tylnych drzwi. One również wyglądają bardzo ładnie. No i próg tutaj bez obić z tej strony, więc prezentuje się to bardzo dobrze. Prawe przednie drzwi. Spójrzcie, mamy w tym miejscu wgniecenie z obiciem lakieru, więc tutaj na nich jakiś drobny mankament występuje. No i prawy przedni błotnik wygląda ok, plus maska, od razu sobie na nią rzucimy okiem. Maska wygląda ładnie, nie ma żadnych wgnieceń, więc to jest na plus. No i słuchajcie, przedni zderzak, spójrzcie na niego, tutaj występuje taki mankament w postaci takich rudych kropek na tym plastikowym elemencie właśnie tego przedniego zderzaka. Mam wrażenie, że nastąpiło to wtedy, kiedy w tej kolekcji właśnie, o której Wam wspominałem, przed tą Skodą stał jakiś samochód ustawiony tyłem. W momencie, kiedy on odpalił, woda, która zbierała się w tłumiku, wystrzeliła, kolokwialnie mówiąc, na ten właśnie zderzak. Była oczywiście to woda z jakimś tam nalotem korozji, który w tym tłumiku pewnie się zbierał. Tak myślę, że tak właśnie było. No i pochlapała nam ten zderzak. Próbowałem to czymś usunąć, natomiast nie mogę tego zrobić, więc ktoś od detailingu pewnie musiałby się tym zająć, zastosować jakąś chemię i po prostu to porządnie wyczyścić. Przejdziemy teraz do wnętrza pojazdu. Spójrzcie, jak ono wygląda. Fotele przednie bez uszkodzeń, bez dziur, bez przetarć, które mógłbym Wam pokazać, więc to jest ok. Kierownica wygląda w sposób następujący. Spójrzcie jeszcze na przełączniki. No i przebieg oczywiście 12 073 km. Mamy obrotomierz, mamy zegarek elektroniczny. Tutaj spójrzcie sobie na przełączniki, jest radio. No i lewarek zmiany biegów wygląda w ten sposób. Deska rozdzielcza widać, że jest lekko przysuszona, więc również można zastosować jakąś chemię, żeby ją odpowiednio nawilżyć. Boczek lewy. Teraz przechodzimy do tylnej kanapy. Tylna kanapa również jest bez uszkodzeń, wygląda bardzo ładnie. Więc jeśli chodzi o wnętrze, to tutaj jeszcze musicie uwierzyć mi na słowo, charakterystyczny zapach dla praktycznie nieużywanego samochodu. I wnętrze prezentuje się wyśmienicie. Przechodzimy do komory silnika. Komora silnika myślę, że również jest mocną stroną tego samochodu. Bardzo ładnie się zachowała, jest czysta, bez żadnych konserwacji.
Bez żadnych nalotów tej konserwacji. Wszystko, spójrzcie, wygląda tutaj właśnie, jakby wczoraj opuściło fabrykę. Także tak jak mówię, komora silnika jest mocną stroną tego samochodu. I myślę, że właśnie gdybyśmy mogli go postawić w jakiejś kolekcji, to z otwartą maską będzie budził zainteresowanie i będzie tą właśnie komorą potwierdzał swój przebieg, który wynosi, tak jak pamiętacie, nieco ponad 12 tysięcy kilometrów. Także moi drodzy, tak jak widzieliście, auto w bardzo dobrym stanie, z minimalnymi śladami, z minimalnymi wadami estetycznymi, jeśli chodzi o karoserię i jej zewnętrzną część. Natomiast przebieg myślę, że rekompensuje to wszystko i jest to auto z jakimś tam potencjałem właśnie na Youngtimera, z uwagi na to, że tego dużo jeździło u nas w Polsce i myślę, że wielu osobom może kojarzyć się z sentymentem, ale tak jak mówię, jestem ciekaw, czy jeśli ktoś go kupi, to będzie to samochód doużytkowany na co dzień, czy właśnie z takim przeznaczeniem kolekcjonerskim. I dajcie znać właśnie, co wy o tym myślicie i jak wy widzicie tego typu właśnie samochód i tego typu zakup. Szukamy dla was kolejnych perełek, więc zasubskrybujcie kanał. Pamiętajcie, że prowadzimy teraz akcję Romet Kadet dla widza, więc wbijcie sobie na inne moje filmy. No i oczywiście zostawcie kciuk w górę. Pozwoli to zwiększyć zasięgi, także serdeczne dzięki za to już teraz dla Was. Pozdrowienia, trzymajcie się, do następnego. Hej!